dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, oddział czterysta sześćdziesiąt pięć. Teren rębni, tu zresztą jest jedna, jedyna rębni, którą wykonywano, moi Państwo, w kilku etapach, czterech, jak pamiętam, co jest samo w sobie rzeczą dziwną, ale tutaj są rzeczy dziwne i dziwniejsze. Proszę Państwa, w tymże leśnictwie leśniczy, jak już mówiłem, który był ponad wszystko, mógł robić jak uważał, mógł robić to w ten sposób, albo też w inny, mógł robić to wieloetapo-, wieloetapowo, mógł robić to za dwoma wejściami, trzema, czterema. Mógł rozpocząć, nie zakończyć. Tutaj posadzono, jak widzę, chyba dęba. No w każdym razie coś liściastego. Nie widzę, żeby obecny leśniczy sadził sosnę, czyli jednak od zwyczaju sadzenia sosny odstąpiono. Wraz z odejściem leśniczego zaniechano tej, na mój rozum, niewłaściwej gospodarki, no bo jakże to inaczej nazwać. Płoty są ogrodzone w sposób bardzo fajny, ciekawy. Zresztą one i kiedyś nie były grodzone w sposób zły. Działo się złe później, kiedy brakowało troski nad ich remontem, ale też i nie dbało się o samo wykonanie, bo się po prostu nie dbało, bo taka była, a nie inna sytuacja. Nie wiem, skąd się wzięła ta powierzchnia leśnicza, bo podejrzewam, że po prostu leśniczy nie dorąbał czegoś i uznał, że zakończył, ale ktoś inny, być może od niego mądrzejszy, stwierdził, że jednak coś tu jest nie tak i wrócono po raz kolejny do tego samego tematu. Tutaj, gdzie jestem w tej chwili, rosły sobie sosny. Ja pewnie zobaczę, zaraz będę mógł pokazać Państwu, jak się skończyło dla owego tutaj, owych tej uprawy wycinanie tej sosny. Tutaj widzimy, że nie ma, proszę Państwa, nic. To jest u leśniczego rzeczą normalną. Proszę bardzo. Wejdźmy w uprawę odnowioną przez leśniczego Krzysztofa Czachura i stwierdźmy, że tutaj nie rośnie nic. Tutaj na powierzchni kilku arów, gdzie jestem, nie posadzono niczego. Tutaj dalej, proszę Państwa, posadzono chyba buka albo coś takiego, ale tylko na początku jest dwie, trzy sztuki. Tutaj, proszę Państwa, jest sytuacja analogiczna, podobna jak gdzie indziej, czyli rośnie sobie ziele. Szkoda, że nie marycha, bo by były pieniądze. A to takie ziele niesprzedajne.
Odnowa w wykonaniu leśniczego. Tutaj leśniczy posadził sosnę. No i tej sosny nie ma. Ona się tam trochę dalej zacznie dopiero. A tutaj, jak widzimy, kilka arów badziewia. Kilka arów badziewia, które to leśniczy prowadził kilka lat temu, za które zapłacono za czyszczenia, pielęgnację, odnowienie samo i na którym nie ma nic. Proszę bardzo, tutaj jest, jak widzimy, sytuacja podobna jest po prawej stronie. Proszę, tutaj gdzie patrzy kamera, proszę zobaczyć. Nie ma, tam rośnie na powierzchni dziesięciu arów, może piętnastu rośnie cztery sosny. I to wszystko. Proszę bardzo. Tutaj, gdzie byłem, nie było nic. Tutaj, gdzie idę, też nic nie ma. I podobna sytuacja jest trochę dalej. To, proszę Państwa, odnowienie Krzysztofa Czachura. Odnowienie sosną, bo najprościej. I to też się nie udało. Się nie udało, bo się, proszę Państwa, zaniechało pewnych procesów hodowlanych, jak przypuszczam, i innych. To gniazda dębowe, gniazda, w których w tych starszych gniazdach, to jak w tym na przykład, nie rośnie, proszę Państwa, nic, rośnie tylko i wyłącznie grab. Obejdę tą powierzchnię, skoro tu już jestem. Miałem trochę to inaczej sobie dzisiaj zrobić, ale tutaj, jak mówię, nie idę do lasu nigdy żadnym, żadnym planem, co będę robił. To się później samo tak układa. Proszę bardzo. Jesteśmy na łączce. Proszę zobaczyć. Uprawa leśniczego Krzysztofa Czachura. Na pięćdziesięciu procentach powierzchni nie rośnie nic. Na pozostałej, gdzie można uznać, że coś rośnie, też nie jest za ciekawie. Co na to wszystko pan nadleśniczy? Co na to wszystko pani zastępca? Przecież kiedy była tutaj zastępcą nadleśniczego, kiedy to leśniczy wycinał, sadził, pielęgnował, tak? Co na to pan inżynier nadzoru? Czy przy ocenie udała się ta uprawa w jego rozumieniu? Protokoły można będzie zobaczyć, panie nadzoru inżynierze, bo ta uprawa ma już z pięć sześć lat, może więcej. Proszę zobaczyć, przez pięć sześć lat, moi państwo, nie urosło nic. Tak? Proszę bardzo, kolejny temat. Kolejny temat.
I tam dalej w tej brzozie rośnie brzoza. Kolejna sprawa, na powierzchni piętnastu arów, dziesięciu piętnastu arów rośnie trzy, cztery sosny, pięć. I idźmy dalej. No tak sobie obejdziemy dzisiaj dookoła. Obejrzymy, co to leśniczy. Teraz, proszę Państwa, proszę zauważyć te gniazda bukowe, tamte gniazda, które tam pokazuję, w których nie wiem co rośnie, gniazda dębowe i ostatnie wejście uzupełnienie sosną. To są trzy wejścia już. Czwarte wejście jest teraz to, które widziałem, które ogrodzono. Taką, proszę Państwa, gospodarkę nam tutaj przedstawia leśniczy, leś, przedstawiał leśniczy Krzysztof Czachur i na ową gospodarkę przez palce patrzyli nadleśniczowie, podobnie jak inżynier nadzoru i zastępca. Oczywiście idziemy przez coś, czego nie ma. Takie buki to są buki gdzieś z być może początku tego wieku. Proszę zobaczyć, jak w tych bukach wygląda sytuacja. Czy był w tych bukach kiedykolwiek leśniczy z piłą? Czy zrobił w tych bukach leśniczy jakiekolwiek czyszczenia? Proszę popatrzeć. Ile piękniejsza by była ta buczyna, gdyby zrobiono zabieg. Nie zrobiono niczego. dziesięć lat leśniczowania, proszę Państwa, w tym miejscu leśniczego Czachura i nic. I nic. Byłem tutaj od lat. Nie ma żadnego filmu na temat tego wydzielenia, bo gdzieś tak zeszło. To, proszę Państwa, gniazdo, w którym nic nie ma. A to jest przerwa międzygniazdowa, na której też nic nie ma. Ale proszę zobaczyć, ile wysiłków tutaj włożono w zabieg hodowlany. Proszę popatrzeć na tą tutaj kępę leszczyn. Jak to zostało pieczołowicie zdziabane. Tak? I dla kogo? Dla tego graba, a nie dla tamtego dęba. Ten dąb daleko. Tutaj coś się zaczyna z lekka dziać dębowo. No i dalej, moi Państwo, yy, proszę zobaczyć, tam pomiędzy gniazdem dębowym a bukowym jest oczywiście normalna rzeczą przerwy yy, dwa, trzy, cztery metry, ale drzewostan kiedyś to zabliźni. Jeśli będzie, o, jakiś tam zawsze będzie. I tutaj jesteśmy w dalszym ciągu w tej uprawie ostatniej sosnowej. Proszę zobaczyć. Co na to wszystko teraz powie nowy leśniczy? Będzie musiał jakoś do tego podejść. Jak trudno mi powiedzieć. No, chyba że y, pan nadleśniczy uzna, że w porządku jest. Tutaj jest na tyle brzozy, że możemy uznać za odnowienie naturalne brzozowe, tak? Tylko tutaj, gdzie jestem, nie rośnie brzoza, rośnie trawa.
Ile pieniędzy wyrzucono w błoto na wszystkie tutaj zabiegi związane z tym odnowieniem. Stąd, proszę Państwa, zabrano setki metrów drewna tartacznej sosny. Bardzo ładnie, pamiętam tą sosnę, miała jedną wadę, miała trochę co nieco tabaczne sęki, ale generalnie była bardzo ładną sosną i można spojrzeć w dokumenty i zobaczyć, jakie klasy i grubości stąd pojechały. No i czego nie ma? Proszę bardzo. Nie ma, proszę Państwa, uprawy. Nie ma dwóch hektarów uprawy. Tak? No i jest e, wiele, tu są duże gniazda, dwudziestopięcio, może czterdziesto, przepraszam, arowe gniazda bukowe, których to leśniczy niczego nie zrobił. Proszę Państwa, obok siebie trwają takie buczki mające tutaj centymetrów dwa trzy i takie buki, które mają centymetrów po piętnaście i więcej. Proszę bardzo. Gdzież jest, panie inżynierze nadzoru? Dlaczego z łaski swojej nikt nie przyszedł, nie zobaczył, nie pogonił leśniczego do tego, żeby tutaj zrobił, wykonał zabieg? Przez tyle lat. Przecież takie rzeczy to się wyprowadza już na etapie czyszczeń wczesnych, później późnych, a tutaj co? A tutaj nic. Tutaj, proszę Państwa, nie dzieje się nic. Tutaj, jak mówiłem, leśniczy był ponad wszystko i dla niego nie było żadnych świętości leśnych. Świętości. Proszę Państwa, dla leśniczego nie istniały żadne obramowa-, obwarowania gospodarcze typu, yy, typu jakiś tam, jeśli chodzi o, hodow-, o zabiegi hodowlane, jeśli chodzi w ogóle o przepisy związane z hodowlą lasu, czy jakiekolwiek inne. Leśniczy był ponad to wszystko. Szanowni Państwo, i ponad to wszystko z nim razem był nadleśniczy, zastępca i inżynier nadzoru. Z tym, że, jak mówiłem, nadleśnikowie to trochę inna bajka, bo mają trochę może większy zakres obowiązków, ale pani zastępca nadleśniczego przez długie lata, proszę Państwa, tutaj gospodarowała. I co wygospodarowała, to widzimy. W takiej właśnie przepięknej buczynie wygospodarowano to, że rosną buki dziesięcio-pięciocentymetrowe, nawet dwu-, trzycentymetrowe, proszę bardzo, i dwudziestopięcio.
Tak? No oczywiście wychodzimy na powierzchnię z drugiej lekko strony gniazda, na powierzchnię, gdzie nic nie ma. Tak? Dobrze temu, co nic nie ma. Proszę Państwa, tutaj jakieś szczątkowe ilości buka się jeszcze gdzieś skądś wzięły. Tutaj jest trochę tej sosny tak posadzonej, ale większość przepadła. I bardzo proszę. Kontynuujemy marsz przez to, czego nie ma. Tam po lewej stronie yy, wszedłem do lasu. Tutaj na tą powierzchnię. Tam się teraz pokazuje od tamtej kępy sosen biogrupy. I tutaj idziemy w kierunku. Idziemy w kierunku wschodu. Mieliśmy taką pętlę dość sporą, stwierdzając, że niczego tam nie ma i kontynuujemy marsz. No i oczywiście z tymże samym, proszę Państwa, spostrzeżeniem, że i tutaj też niczego nie ma. Proszę bardzo. Tak jak powiedziałem, wiele hektarów niczego. Wiele hektarów niczego, proszę Państwa, po mojej lewej stronie były buki. Tutaj była buczyna. Tych buków jest, co kot napłakał. Tutaj ścięto sosnę. Ja nie twierdzę, że przy okazji wymarnowano te buki, ale sytuacja tam pewnie była różna. Już mi się nie chce po tym wszystkim chodzić. Fakt jest faktem. Tu, gdzie pokazuję w tej chwili, nie ma, proszę Państwa, uprawy bukowej. I to trzeba przyznać, że nie ma, bo jeśli weźmiemy pod uwagę, że buki rosną od siebie w odległości kilku metrów, dwóch, trzech, pięciu, a mają ledwie lat niewiele i wzrost y, człowieka, no to jest to za mało. Czyli, proszę Państwa, na oddziale czterysta sześćdziesiątym piątym w tejże tutaj, y, na tejże powierzchni, na połowie tego oddziału nie ma niczego, nie ma, proszę Państwa, uprawy. Tak jak powiedziałem, leśniczy poszedł już najkrótszą drogą, na skróty, sadząc sosnę, gdzie czego robić nie powinien, na co nie miał zgody. I nawet ta sosna się od niego odwróciła, bo się, proszę Państwa, zaniechało, zabiegło. Tak, widzimy, po prawej nie ma nic, po lewej mamy brzozę i grab. To są, proszę Państwa, dowody y, gospodarczego przestępstwa w wykonaniu leśniczego tegoż leśnictwa. Tutaj jeszcze w tym roku z wyciętych z nad tych buków sosen Uzyskano znaczny dochód. Sosen było dużo. I w zamian, proszę Państwa, w tym lesie rosną buki. Buki rosną w takim zwarciu, że byłoby to może i fajne, gdyby był to drzewostan dwudziesto, przepraszam, czterdziestoletni, a nie uprawa. No tutaj koło samej drogi jest z lekka lepiej. Może będzie lepiej. Takich ciekawych rzeczy w tym lesie jest różnych wiele. Proszę Państwa, taka choćby lipa, bardzo zresztą ładna, o bardzo zresztą ładnym pokroju. Proszę się przypatrzeć. Fajna rzecz. Nie wiem, trzeba by ją było zmierzyć, być może byłaby pomnikiem. W każdym razie należałoby ją uszanować, skoro uszanowali ją poprzednicy nasi, to i my powinniśmy także samo zrobić i odpuścić tej lipie. Tu mamy taki kompleks buków, proszę Państwa. Kompleks buków, których to w tym leśnictwie mamy niewiele. Taki kompleks, <laughs> przepraszam, enklawę. Proszę Państwa, podobna enklawa buków była tutaj w środku tej uprawy, w której byłem, z której wychodziłem przed chwilą. Leśniczy wyciął, proszę Państwa, te buki, chociaż były to buki w dość jeszcze młodym wieku. Można je było tam zostawić, choćby po to, żeby kiedyś w przyszłości się te buki obsiały lub generalnie się obsiewały. No niestety nakazał to wyciąć. Jego poprzednik to wyznaczył. Yy, następca, leśniczy Czachur, yy, polecił to wyciąć. Ja mówiłem na ten temat. Się okazało, że się tego nie można zmienić, bo to, proszę Państwa, jak już napisał jeden, a drugi podpisał, to nie można zmienić w lasach, tak się dzieje. I wycięto tą enklawę buków. W tym miejscu akurat nie rośnie nic, bo zapomniałem wtedy o tym wspomnieć, tam gdzie byłem. Pokazać, proszę Państwa, obraz draństwa. To były buki trochę młodsze od tych tutaj, ale można było w nich zrobić trzebież, czy zostawić ich jako na przykład yy, biogrupę, taką atrakcję. Ale nie zostawiono, zostawiono kawałek badziewia, co jest rzeczą też w tym leśnictwie normalną. To, co widzimy, moi Państwo, to nie uprawa. To sosny, które posiały się same. Zresztą widzimy, że posiały się same z ich y, ustawienia, z mnogości obok siebie rosnących drzewek, bez rzędu, bez rzędu bez niczego. A tutaj wchodzimy na uprawę, której, jak powiedziałem, nie ma. Proszę bardzo. Się już nie chcę chodzić po tym badziewiu i oglądać tego wszystkiego, ale powiem Państwu, że tutaj nie ma się czym chwalić. Sytuacja jest bardzo, bardzo niefajna. To by było tyle tego też dzielenia, bo czas pójść trochę dalej.